Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIFBroker. Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj 21 lipca, zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. To zaczynamy. Na giełdzie trwa odbicie po rekordowych spadkach z pierwszej połowy roku. Spadki w pierwszym semestrze w tym roku były tak duże, iż ostatnie takie rekordy musimy szukać w 1970 roku. To w 1970 roku indeks S&P 500 stracił 21%, w tym roku są to bardzo zbliżone liczby. I w 1970 roku, w drugiej połowie roku, rynek odrobił wszystkie straty i zyskał 27% za drugi semestr. Sytuacja w 1970 jest tyle podobna do aktualnej, iż także spadki na giełdzie miały miejsce przy wysokiej inflacji i gdy został uformowany poziom dna dla giełdy, był to równocześnie szczyt dla inflacji. Także pytanie teraz, czy już jesteśmy przy blisko szczytu inflacyjnego, bo jeśli tak, będzie to bardzo ważna informacja dla inwestorów giełdowych. Dodatkowym faktem, który nawet przemawia na korzyść aktualnych czasów w porównaniu do lat 70. jest to, że w latach 70. mieliśmy do czynienia z bardzo wysokim bezrobociem, natomiast w tym momencie na odwrót, poziomy bezrobocia są bardzo, bardzo niskie. Także pytanie, kiedy jest szczyt inflacyjny, jest to kluczowe pytanie dla inwestorów. To przejdźmy zatem na giełdę, do wykresów. Zacznijmy od ropy. Jak zaczęliśmy o inflacji, to ropa gra tutaj kluczową rolę. I notowania ropy, tak jak wielokrotnie prezentowałam, znajdują się w ostatnim momentum spadkowym i jak widać, ten momentum jest silne. W ostatnich dniach, tutaj mamy dołek 14 lipca, ropa odbiła zdecydowanie od poziomu kluczowego wsparcia. Jest to kluczowe wsparcie $95, dołek z kwietnia, z marca, szczyt z początku roku, czyli bez wątpienia jest to kluczowy poziom na teraz. Mamy próbę odbicia i pojawili się kupujący, natomiast widzimy równocześnie, że nie jest łatwo. Presja sprzedaży jest duża. Mamy narysowaną tutaj linię szybką trendu spadkowego, która już działa. Równocześnie ropa znajduje się pod kilkoma oporami, tak? Czyli linia trendu spadkowego, linia wynikająca z ograniczenia kanału. Także tutaj widzimy taką walkę sił, ale generalnie momentum jest prospadkowe dla ropy, także bardzo prawdopodobne, iż podaż wygra. Tylko prawdopodobieństwo mamy na giełdzie. Jeśli wygra, to faktycznie zbliżymy się wtedy z większą pewnością do szczytu inflacyjnego, który będziemy mieli odczyt w sierpniu, na początku sierpnia. Dobrze, to jest ropa. Generalnie możemy też zobaczyć koszyk surowców, jaki na przykład jest ETF DBC.
I też widzimy zdecydowane spadki. Od tutaj pierwszej połowy czerwca mamy spadek, zupełną zmianę momentum, jeśli chodzi o surowce. Jeśli surowce ceny maleją, to możemy się spodziewać niższych odczytów inflacyjnych, czyli ekonomia już spowalnia, czyli popyt jest mniejszy i siłą rzeczy inflację możemy także liczyć na niższą inflację. Okay? Jedziemy dalej. Jeśli jesteśmy przy surowcach, to spojrzymy, co się dzieje na uranie. Przed nami wykres ETF-u URA i znajduje się w takim też gdzieś tam presji podażowej. Potencjalnie mamy tutaj do czynienia z formacją głowy i ramion, taką lekko, nawet mocno przekrzywioną. W każdym razie mamy tutaj jedno ramię, głowa, drugie ramię, linia szyi, która została przełamana i teraz jest próba dojścia retest, tak, retest tego. Jeśli tutaj wygra jednakże podaż, która też ma tutaj, mamy linię trendu spadkowego, mamy ten opór, czyli generalnie przewaga jest po stronie sprzedających, zobaczymy, jak się to rozegra, to możemy się spodziewać dalszego momentu spadkowego, jednakże może nas uran zaskoczyć, natomiast musi tutaj pokazać duży popyt, żeby pokonać te dwa poziomy oporu. Kluczowym na teraz jest rynek długu, rynek obligacji, który w ostatnim czasie notował bardzo dużą presję sprzedaży, podażową. Przed nami TLT, jako jest to klasyczny benchmark dla obligacji, widzimy zatrzymanie spadków, równocześnie jest to zatrzymanie podwyższania stóp procentowych i jeśli ta inflacja zostanie wyhamowana, to możemy liczyć na odbicie, jeśli chodzi o obligacje. Generalnie obligacje stanowią zawsze jakiś, klasycznie stanowią zawsze jakiś część portfela inwestorów, czy jest to 40% czy 20%, to już każdy inwestor ma swoje indywidualne preferencje. Natomiast są to całkiem ciekawe poziomy, po których można by dodać obligacje do swojego portfela, jako są to poziomy mierzone TLT, które były widziane w 2018 roku, 2015, tak, także naprawdę dość niskie poziomy. Mamy też inne ETF-y na obligacje, bardzo też słynnym funduszem jest AGG, iShares. Tutaj spadek jest mniejszy, natomiast też był bardzo znaczny spadek obligacji. Ostatnio był aktywem, które bardzo ucierpiało na skutek podwyższania stóp procentowych. Euro-dolar. Dolar w tym momencie zaczął się lekko osłabiać, co bardzo pomaga giełdzie. Euro-dolar doszedł do parytetu i tutaj wszedł Europejski Bank Centralny, podwyższa stopy procentowe, zapowiada pomoc w akomodacji tych podwyżek, czyli nielimitowany to jest słowo naprawdę ma swoją moc, tak? Nielimitowany także był używany przez banki centralne w marcu 2020, nielimitowany skup aktywów, także są to bardzo mocne tutaj słowa, które padają ze słów Banku Centralnego. DAX, czyli Europa. DAX i jako największy indeks europejski znajduje się w innej sytuacji niż rynek amerykański. Tutaj dołek mieliśmy ostatnio w marcu i już od tego czasu nie mieliśmy niższych poziomów. Mamy kolejny dołek, obrona tego poziomu w lipcu i widzimy próbę odbicia, czyli tutaj formacja podwójnego dna z reguły jest całkiem silną formacją, tak? Czyli jest to silny popyt, znajduje się na tym poziomie. Skoro tak, zobaczmy akcje takie jak Siemens. Widzimy, możemy znaleźć wiele spółek europejskich, które notują bardzo dużo korektę od poziomu szczytu i tak na przykład Siemens notuje korektę 39%. Widzimy, w dalszym ciągu znajduje się pod linią trendu spadkowego, natomiast ma tutaj próbę powrotu do wzrostu. Innymi spółkami, które chciałam tutaj pokazać, są dwie spółki z sektora dóbr luksusowych, jako iż bardzo często po większych korektach to dobra luksusowe jako pierwsze zaczynają odrabiać spadki, bardzo często się tak dzieje. Ostatni raz prezentowałam te wykresy 2020, tutaj zakończyło się wyjściem z trójkąta 2020, wzrosty, później już tutaj nie przedstawiałam tych spółek. Natomiast powróćmy teraz. Od szczytu do dna korekty Louis Vuitton spadł 29%, zanotował taką korektę i w tym momencie mamy już wyjście z takiego momentum spadkowego, jako iż przez cały ten rok towarzyszyła notowaniom linia trendu spadkowego, czyli notowania były pod presją podaży pod linią trendu spadkowego. Mamy tutaj czas akumulacji i wyjście już zdecydowanie raz powyżej linii trendu spadkowego, a dwa nawet powyżej tutaj tego prostokąta akumulacji. Czyli widzimy, iż naprawdę coś tutaj się dzieje, pojawia się popyt dla tej spółki. Inną spółką z sektora dóbr luksusowych jest firma Kering i widzimy bardzo podobną sytuację. Korekta 42% mniej więcej i wyjście z linii trendu spadkowego i tutaj też jakieś formowanie całkiem ładnej bazy, wyższe dno. Jeśli chodzi o analizę techniczną, bardzo ładnie to wygląda. Jedziemy dalej do giełdy amerykańskiej, przed nami S&P 500.
które też zaczyna się pojawiać większe nadzieje na powrót momentum wzrostowego, tak? Czyli uwagę inwestorów przyciągają głównie dwie rzeczy. Inflacja, poziom inflacji i wyniki spółek. Inflacja, być może inwestorzy już liczą na to, iż znajdujemy się blisko szczytu, dlatego chociażby, iż ekonomia zwalnia, surowce mają niższe ceny, poziom bezrobocia jest bardzo niski, także jest duża część argumentów, które za tym przemawiają. Były obawy, jeśli chodzi o wyniki spółek. Wyniki spółek są lepsze niż za pierwszy kwartał, czyli tutaj nie ma żadnego dramatu, tak jak mieliśmy do czynienia z pierwszym kwartałem, wręcz przeciwnie, wyniki są publikowane lepsze niż oczekiwane, czyli jest to bardzo pozytywna informacja, jeśli chodzi o giełdę. S&P 500 widzimy, iż znajduje się pod stromą dość linią trendu spadkowego od początku kwietnia i teraz jest ona forsowana. Została przeforsowana tutaj dwie sesje giełdowe temu, całkiem zdecydowaną świeczką, czyli widzimy tutaj pojawiające się zdecydowane momentum inne niż mieliśmy do czynienia przez ostatnie naprawdę pół roku, tak? Czyli widzimy tutaj zmianę nastrojów inwestorów, pojawia się nadzieja, jeśli nie na powrót do wzrostów, to przynajmniej na jakąś konkretną korektę tych spadków, które mieliśmy do czynienia przez pierwszą część roku, a one były niemałe, tak? Dawno nie mieliśmy tak dużych spadków na giełdzie, z jakimi mieliśmy do czynienia w ostatnim czasie. Ok, czyli co? Netflix przedwczoraj miał ogłoszone wyniki i tutaj były one lepsze niż oczekiwane. Pierwszy kwartał był dużo gorszy, był tutaj bardzo duży spadek z luką. W tym momencie Netflix stracił mniej subskrybentów niż to było oczekiwane i widzimy, rynek akcji zachowuje się bardzo pozytywnie na tą wiadomość. Jeśli chodzi o benchmark dla akcji nowych technologii, widzimy tutaj też jakąś bazę, konsolidację, formowanie dna od początku maja i tutaj nieśmiało wczoraj pierwsza sesja giełdowa powyżej szczytów, tutaj ograniczająca tą konsolidację, czyli widzimy próbę przełamania konsolidacji i formowania dna trwa. Ok, indeks dolara to już wiemy za pomocą euro-dolara. Dolar w tym momencie ma momentum spadkowe, niemniej w długim terminie dolar znajduje się dalej w trendzie wzrostowym, natomiast na skutek tego, co się dzieje, euro ma tutaj swoje zatrzymanie wzrostów. Złoto bez zmian, pod silną presją podaży, czyli tutaj mamy, tak jak mówiłam ostatnio, złoto miało bardzo ładne wyniki, można tak powiedzieć, relatywnie w porównaniu do obligacji i akcji za pierwszy kwartał, natomiast w tym momencie znajduje się pod presją sprzedaży, zostały przełamane tutaj poziomy wsparcia i możemy się spodziewać kontynuacji tego ruchu. Poziom wsparcia na pewno można liczyć na jakieś pierwsze zatrzymanie już niedługo, dlatego że to są dołki z 2021. Pytanie, czy to wsparcie utrzyma, czy będziemy jednakże się kierować 1600, 1500, czy może coś pomiędzy. Ok, jeśli chodzi o blue chipsy, duże firmy technologiczne, to dzielnie bronią swoich długoterminowych linii trendu wzrostowego, które prezentuję przez wiele, wiele tygodni. Czyli mamy przed sobą wykres Amazon, mamy odbicie od linii trendu wzrostowego, który ma swój początek 2016 rok. Jeśli widzimy Google, to w sam raz też jest poziom wsparcia, który tutaj mi teraz zniknął. To była taka mniej więcej linia, czyli też widzimy poziom techniczny wsparcia, który jest zachowany. Apple zszedł, przełamał linię trendu wzrostowego, natomiast widzimy, iż nie kontynuuje spadków, tylko gdzieś tam dalej chce się, ma siłę, chęć wspiąć powyżej z powrotem. Microsoft, bardzo ładnie narysowana linia trendu wzrostowego i próby tutaj powrotu do spadków, powrotu do wzrostów, przepraszam, czyli popyt pojawia się na tych poziomach i jak widzimy, jest dzielnie broniony. Tesla wczoraj opublikowała wyniki. Tutaj jest prezentowany lepszy wynik, jeśli chodzi o zysk na akcję. Sprzedaż za ten sam kwartał jest lepszy niż za ten kwartał z roku ubiegłego, natomiast jest niższa sprzedaż, jeśli chodzi w porównaniu za pierwszy kwartał. Natomiast jeśli chodzi o reakcję giełdy, praktycznie bez reakcji. Tutaj widzimy Tesla w dalszym ciągu znajduje się w takim trójkącie i tutaj są nieśmiałe bardzo próby wyjścia górą z tego trójkąta, także tutaj bez większych nowości. Nvidia też znajduje się na swojej linii trendu wzrostowego, którą gdzieś tutaj broni i równocześnie jest to poziom wsparcia wynikający także z linii poziomej 144 dolary. Ok, Bitcoin.
Bitcoin, tu jest wykres tygodniowy, wykres logarytmiczny, dlatego iż tylko na takim wykresie możemy się odszukać jakichś sensownych linii wsparć oporów. I widzimy, iż Bitcoin znajduje się na swojej absolutnie kluczowej takim kanale wzrostowym. Mamy tutaj początek tego kanału 2015, czyli 2015 mieliśmy dołek dwa razy. Ostatni raz była respektowana ta linia w 2020 i mamy powrót w tym momencie notowania Bitcoina są po raz kolejny testują tą linię kanału, a dwa, jest to równocześnie poziom szczytu z 2017 roku. Także widzimy kluczowy poziom wsparcia, zostają podjęte próby obrony tego wsparcia, pojawił się popyt. Zobaczymy, czy tutaj na tyle się pojawi, aby ten poziom wsparcia zostanie obroniony. Kryptowaluty cierpią w tym roku na bardzo dużą korektę i dużą zmienność, to jak zawsze, jeśli chodzi o kryptowaluty. Dziękuję. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Jeśli materiał się podoba, zapraszam do pozostawienia lajku, komentarzy, subskrypcji kanału. Tymczasem miłego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.